Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to jest kolejny odcinek kariery od zera na szczyt, ponieważ właśnie Cheltenham prowadzimy na samą, e, na sam Mount Everest piłkarskich osiągnięć. Słuchajcie, zaczynaliśmy w najniższej lidze angielskiej, teraz wspięliśmy się troszkę wyżej, ale w tym sezonie oczywiście walczymy o awans do Championship, więc cieszę się, że jesteście ze mną. Jeżeli ktoś jest nowy, zapraszam do subskrypcji, no i oczywiście zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Reprezentacja Anglii zakończyła niedawno swoje zmagania, swoją drogą wczoraj, kiedy to nagrywam, to co się działo na meczu Anglii z Bułgarią, to Bułgarią chyba, prawda? To są tak obrzydliwe rzeczy, że jeszcze takie rzeczy dzieją się w piłce nożnej, ba, w piłce nożnej, że dzieją się na świecie, słuchajcie, naprawdę nie ma nic obrzydliwszego jak yy, dyskryminacja kogoś i traktowanie kogoś gorzej tylko i wyłącznie przez to, że ma inny kolor skóry. Naprawdę nigdy czegoś takiego nie zrozumiem. Ehm, na szczęście rozumiem w miarę tą karierę i dzięki temu jesteśmy na miejscu trzecim, mając dwa punkty przewagi nad Rochdale, em, trzy punkty przewagi nad Portsmouth i Colchester, no ale to co najważniejsze, chcemy równać do góry, dlatego też mamy trzy punkty straty zarówno do Sunderlandu, jak i Q P R, czyli dwóch całkiem przyzwoitych piłkarskich firm. Em, gram teraz z Doncaster, więc naprawdę jesteśmy w stanie tutaj poprawić nasze osiągnięcia, e, jednak jest to mecz wyjazdowy i to oczywiście zawsze jest problem. Przechodzimy na formację cztery cztery dwa. Jednak tu oczywiście dokonać musimy paru korekt, ponieważ po meczach pucharowych Tananga musi powrócić do składu, Hughes musi powrócić, Brum oczywiście gra tutaj z powodu kontuzji naszego prawego obrońcy. Z lewej strony chciałbym zobaczyć Laurociego. Ince niestety musi ustąpić Bowdenowi, oczywiście niestety dla niego. Nasz kapitan, <laughs> najbardziej bramkostrzelny zawodnik w tej drużynie, mimo posiadania Maguire'a, czyli Thomas, oczywiście pozostaje. No i lewą stronę zajmie sobie Dembele zamiast Frasera. Reszta wygląda naprawdę dobrze. Patrzę jeszcze tylko, czy Fraser jest na ławce rezerwowych, bo to jest niezwykle istotny fakt, żeby on tam się znajdował z tego powodu, że gościu z tej ławki wchodzi i robi cuda. Zastanawiam się jeszcze, czy nie powinniśmy mieć tutaj napastnika w postaci Lloyda na wszelki wypadek, żeby ten pojawił się z ławki, więc jesteśmy gotowi na to spotkanie, no i zobaczymy, jak nam się to wszystko poukłada. Na pewno z Doncaster nie będzie to mecz prosty, mimo że są oni na miejscu, którym w tabeli. No, którzy wy jesteście? czternaste miejsce. Dwa razy mniej pu-, nie, nie dwa razy mniej. E, dziewięć punktów mniej. Nie wiem, czemu myślałem, że mamy trzydzieści. Nie mam pojęcia. Ale do trzydziestu zbliżymy się, jeśli uda nam się tutaj wygrać, więc trzymajcie kciuki. I to spotkanie przegramy, coś czuję. Ale czułem źle. Maguire strzela i nasz prawoskrzydłowy wpisuje się na listę strzelców. Oczywiście mega to cieszy, słuchajcie, że udaje się zdobyć trzy punkty i co ważniejsze, nie tracimy bramki na wyjeździe. To jest coś, co mnie jako menadżera naprawdę nie, e, niezwykle cieszy. Q P R wygrało swoje spotkanie, ale Sunderland zdobył jeden punkt jedynie, więc to jest coś bardzo dla nas pozytywnego. Collins fantastycznie się rozwija, no słuchajcie, to było absolutne odkrycie. To jest gościu, który myślę, że naprawdę będzie tutaj mega, mega ważny dla naszego zespołu i to jest bardzo fajne, że to nie jest ktoś, kogo znajdujemy z katalogu, dlatego że jest, wiecie, super gwiazdą, z kat- znaczy nie znajdujemy go z katalogu i mamy pewniaczka, tylko to jest ktoś, kogo znaleźliśmy, kto przechodzi przez te nasze struktury klubowe, no jest większe, jest naprawdę dużo większa radość z takiego piłkarza. Wygrywamy znów dwa do zera, znów strzela nasz prawy skrzydłowy, ale niestety dwie kontuzje. Hughes i nasz napadzior. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało teraz, bo nie wygląda to dobrze. E, muszę grać częściej. E, zaraz ci powiem, czy będziesz grał częściej. Ojoj, złamanie kości to wygląda źle, czyli tracimy napastnika na cztery miesiące i Hughesa tracimy na pięć tygodni. Dobrze, że nadal masz miejsce w składzie, mordo. Po tym, co się zdarzyło, nadal masz miejsce w składzie. To nie ulega wątpliwości. No i w takim razie, słuchajcie, musimy sobie poczekać do kolejnego spotkania, żeby zobaczyć, jak to wygląda, jeśli chodzi o nasz skład, i dopiero wtedy będziemy decydowali. Chciałbym... Czemu ten scout jest zajęty? Co ten scout robi w takim razie? Przecież już wszystkich chyba mamy wynalezionych, a on jeszcze gdzieś jest zajęty. No, no, no nie podoba mi się to, naprawdę. Naprawdę mi się to nie podoba, bo e, chciałbym Rodrigueza Pereira sobie tutaj przyświetlić. No dobra, ale skoro tego nie mogę zrobić, to skupmy się na tej bieżączce codziennej pracy i oczekiwaniu na nadchodzące spotkania. E, oczywiście zmienimy tutaj system na ten, którym graliśmy e, od początku tego sezonu, na cztery trzy trzy. No, także tutaj będziemy dokonywali zmiany, jeśli chodzi o poszczególnych zawodników, bo powróci tutaj oczywiście Maguire. Z lewej strony chciałbym zobaczyć tu Dembele. Ten jest oczywiście zmęczony, więc dlatego nam go tutaj nie proponuję. Ale czekajcie, gdzie on jest? Dembele, halo. Mordo. A, jest na prawej stronie, okej, przepraszam, bo w obliczu kontuzji tego naszego prawego pomocnika straciliśmy go, okej. Tylko wiecie co, tak się zastanawiam. Eee, wydaje mi się, że spróbujemy troszkę innego zestawienia jeszcze. Wydaje mi się, że spróbujemy starego, dobrego cztery dwa trzy jeden. Pozwoli to także... Em, pozwoli to także powrócić do lepsze, e, znaczy powrócić do składu temu naszemu hiszpańskiemu rozgrywającemu, albo w ogóle pójdziemy nawet w to, w ten wariant, kiedy jeden z bocznych zawodników schodzi do środka. E, wydaje mi się, że ma to ręce i nogi. Czy ja nie mogę utworzyć więcej składów? Czy mogę mieć tylko trzy składy? Serio? E, składy. Okej, to ciekawe. No dobra, w takim razie ten nasz skład y, rezerwowy w tym momencie będziemy zmieniali. Weźmy sobie formację, weźmy sobie cztery dwa trzy jeden. Wydaje mi się, że najpopularniejsze zestawienie w obecnym, w obecnym futbolu. Weźmy sobie w takim razie to. No i tak, z prawej strony wystąpi oczywiście Brum. Chcę go mieć tutaj jako prawego cofniętego skrzydłowego, ponieważ no oczywiście jest to gracz, który gra wtedy na swojej pozycji. Raglana także chciałbym zobaczyć w środku. Na lewej obronie oczywiście ten nasz zawodnik, ale on cofnięty troszeczkę, żeby grał jako właśnie lewy obrońca. Na napadzie chciałbym oczywiście widzieć tutaj Maguire'a. Fraser może grać S P O, ok, ale to sekunda, bo jeszcze mamy Dembele, który może grać L P P P. No i mamy jeszcze tego gościa, który może grać S P O.
No i zastanawiam się, nie, no chyba Frasera sobie tutaj podwiesimy, wiecie co? Chociaż ten... Podwiesimy sobie tutaj Frasera, tak jest. No i w tym momencie powróci do składu Bowden. No i tutaj jako ten prawy e, pomocnik... E, no tak, ale w sumie chciałbym tutaj grać sobie jednak troszkę innym zestawieniem. Może właśnie nawet z tym Collinsem już za chwilę, albo z Incem, więc wtedy Bruma pożegna się na razie z podstawą, a tutaj wskoczy Thomas, chociaż Thomas jest troszkę gorszy. No ale ja nie mogę grać bez Thomasa, bo Thomas to jest nasza podpora, więc na razie zostawmy sobie tutaj Thomasa. Oczywiście on także będzie kapitanem tej jedenastki, co do tego nie ma, nie ma wątpliwości. E, oczywiście Raglan na razie będzie tutaj także naszym podstawowym defensorem. Wilson powróci do składu, no bo nie wyobrażam sobie grania bez niego. No i ułożymy ławkę rezerwowych, czyli e, tutaj chciałbym zobaczyć w to miejsce mm, Lloyda. E, Także fajnie by było, żeby gdzieś tutaj zakręcił się ten Hiszpan. Gdzie jest ten płaczliwy Hiszpan? Tu jest ten płaczliwy Hiszpan. E, więc chciałbym go zobaczyć gdzieś tutaj e, w miejsce Griffithsa chociażby. Watson może zostać. Browna za to chciałbym wymienić na Collinsa. No i nie widzę już tutaj zawodników, których chciałbym dalej mieć w, na ławce rezerwowych w tym składzie. Więc wygląda to dobrze. Co prawda powinniśmy mieć chyba jakieś jednak nominalne skrzydło gdzieś tu wrzucone, więc Rose'a gdzieś wrzucimy sobie za... Tylko pytanie za kogo w tym momencie? No za Watsona, bo ten jest gorszy. No i zobaczymy, jak to będzie. Diaz, gdyby był w pełnej dyspozycji, przyznam szczerze, że wpuściłbym go na to spotkanie. Na pewno będziemy go zmieniali z Fraserem. No jednak, żeby Hiszpan nie chciał jeszcze od nas odchodzić. Liczę na to, że jakoś tam będziemy w stanie go wrzucić do tej formacji. Z Gilliam zadebiutuje właśnie ten nowy, odświeżony skład. No i przede wszystkim zobaczymy, bo to jest mecz wyjazdowy, więc Gillingham może być naprawdę trudnym rywalem, ale mimo wszystko wygrywamy. Strzela Dembele, no i strzela nasz skrzydłowy ściągnięty z Southampton chyba, więc naprawdę fajne jest to, że że dajemy radę. Nadal masz miejsce w składzie, Boyle, bo czuję, że Raglan w, w wyniku swojego wieku będzie, yy, <clears throat> no będzie, będzie zmuszony do tego, żeby pauzować troszeczkę. No niestety, tutaj jak na razie nie dostajemy od naszego skauta nic, co mogłoby być dla nas ciekawe. Zawodnik wraca po kontuzji Steven, Steven Sessegnon. Bardzo fajnie, ponieważ to jest oczywiście nasz prawy obrońca podstawowy, więc tutaj no Thomas powoli może tracić miejsce w składzie, ale z drugiej strony możemy go podwieszać jako tego S P O i będzie dobrze. Bowden, ciebie muszę stąd wyrzucić, bo zapomniałem, że ciebie tutaj mam. E, jak na razie ty rozwinąłeś się fantastycznie, no ale potrzebujemy innych dociągać na ten poziom siedemdziesięciu. To jest dla nas w tym momencie naprawdę bardzo istotne. Ehm, gramy teraz Port Vale, to mnie oczywiście bardzo cieszy. Ehm, B, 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 Boyle prosi, żebyśmy zagrali, żeby, żeby zagrać, a też, że zgłaszał, że nie gra ostatnimi czasy, no to oczywiście wpuścimy go tutaj do składu. E, za Raglana, bo oczywiście Tanganga ma niepodważalne miejsce w jedenastce. Em, w tym momencie tutaj chciałbym zobaczyć Araniza Diaza i reszta składu pozostaje tutaj bez zmian. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało w nadchodzącym spotkaniu. Port Vale na pewno nie jest faworytem. E, wydaje mi się, że możemy być na tyle pewni swojego zwycięstwa, że tutaj nawet nie będę decydował się na branie udziału w konferencji prasowej. Zobaczmy. Bardzo złe wyniki w ostatnich trzech spotkaniach i tutaj przegrywają i ten nasz Hex, chyba Hex to będzie, no nie? Yy, strzela po raz kolejny i naprawdę gościu ładuje hurtowo te bramki, co oczywiście jest dla nas bardzo fajną sprawą. Em, imponujący występ, wygraliśmy, no to czemu ma być nieimponujący? Prognozy nie są obiecujące, ale dla tego zarządu nieważne co zrobię, to i tak będzie źle. E, nawet gdybym już dziś awansował do Premier League w niewiadomych okolicznościach, to i tak coś by im się tam nie podobało. Em, fajnie, że ten nasz boczny obrońca się tutaj rozwija. E, tego Bowdena, Koza, wyrzuć tego Bowdena, gościu, bo to już naprawdę miałeś to zrobić piętnaście razy. Em, dobra, ale to, co jest teraz istotne. E, Port Vale zaraz na nas czeka w Leasing Com Trophy, e, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekamy cały czas, żeby Oscar Phillips osiągnął wiek pełnoletni, żebyśmy go, znaczy szesnaście lat, żebyśmy mogli go sprzedać. Rhys Wilson, kontuzja na treningu. To jest bardzo zła informacja. To jest dramatyczna informacja. To jest oczywiście nasz golkiper i to jest kolejny uraz tego młodego piłkarza. Oczywiście mamy tutaj Rory from Scotland, ale, ale to jest fatalna wiadomość, słuchajcie, no to jest naprawdę e, bardzo duży cios dla naszego składu, że znów tracimy e, tego zawodnika. Oczywiście teraz fajne jest to, że też mamy sporą przerwę, więc on się tutaj zdąży podleczyć. Też mecz z Port Vale raczej powinniśmy e, przetrwać bez niego, ale ogólnie rzecz biorąc, no nie wygląda to dobrze. Wyleczyłem kontuzję. E, zobaczmy, mm, wyleczyłem kontuzję, jestem zdrów jak ryba i liczę na uwzględnienie mnie w składzie na dzisiejsze spotkanie. Widzimy się na boisku. Steven, jesteś dla mnie ważny i cieszę się, że też jesteś gotowy na kolejny mecz. E, trochę problematyczne jest to, że zaraz powołanie na kadrę dostanie Maguire, a my nie mamy zastępstwa dla tego zawodnika, e, więc tutaj niestety będzie troszeczkę kwas, jeśli o to chodzi. Em, Steven Sessegnon oczywiście powróci tutaj do składu. <clears throat> Chcecie widzieć jako, e, jako, jako prawego obrońcę, ale w zasadzie, jak tak sobie myślę, wiesz co? Spróbujemy troszeczkę inaczej to ugryźć. Chciałbym zobaczyć w tym składzie C P S-a. Em, Thomasa, który będzie się zmieniał z Brumem. Przynajmniej na razie tak spróbujemy, słuchajcie. Dopóki Hughes ma kontuzję, wydaje mi się, że takie zestawienie może być też ciekawe. No nie będę ukrywał, że no ten Thomas jest już overallowo najgorszym zawodnikiem w tej drużynie. Ale sami widzicie, jak ten gościu gra. Sami widzicie, co on robi i ile strzela. Więc naprawdę ciężko mi jest się tego faceta pozbyć. Zwyczajnie, bo naprawdę no to jest ktoś, komu możemy zaufać. Zresztą tak samo jak Maguire'owi, który zapewnia nam zwycięstwo jeden do zera na wyjeździe, więc fantastyczna sprawa. Zawodnik wraca po kontuzji, no i Hughes wraca już powoli. E, oczywiście to, że teraz jest zdrowy, nie znaczy, że damy go do składu podstawowego, ale... Wiem, zapomniałem o treningu. E, ale to jest na pewno bardzo fajna informacja, słuchajcie, że, że wrócił, no więc tutaj ten wariant z Sessegnonem w środku nie będzie trwał zbyt długo, ale na pewno cenię sobie to, że ten zawodnik może grać na paru pozycjach. Ja uwielbiam takich zawodnikach w karierze, no bo to no, no mega ułatwia em, kombinowanie, jeśli chodzi o skład, e, więc e, no co, zostawmy sobie na następne spotkanie to w ten sposób. Wyszło to nieźle. Em, Tranmere, e, czy Tranmere, e, gramy z nimi na wyjeździe, więc będzie ciężko, no ale poprzedni mecz też graliśmy na wyjeździe, jakoś to poszło, no tylko ten zawodnik, który nam e, zwycięstwo zagwarantował, nie pojawi się w składzie. Aranis Diaz prawdopodobnie w jego miejsce w podstawowej jedenastej. Zobaczmy, czy jako napastnik Hiszpan sobie poradzi. Chyba że Fraser był z przodu. Nieważne, ważne jest to, że remisujemy jeden do jednego, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik, słuchajcie. Fraser zadowolony, że może występować tak często. Dobrze się spisał, ja naprawdę jestem z tego piłkarza, jestem bardzo rad z tego, jak on sobie radzi, bo wygląda to bardzo, bardzo przyzwoicie. Okej, dostępne są kolejne treningi. Teraz nie będę, nie zapomnę, żeby tutaj wrzucić może właśnie tego Frasera, słuchajcie, może wykorzystujmy cały czas ten jego rozwój. Co prawda komputer twierdzi, że on się już nie rozwinie, co jest troszeczkę przerażającą wizją, ale dajmy, słuchajcie, zaufajmy jeszcze chłopakowi, zobaczymy, jak sobie poradzi, więc Fraser, no i Bowden, jego wymienimy sobie tutaj na... No właśnie, na kogo? No na Sessegnona, ponieważ jego chcemy do tej siedemdziesiątki do, dociągnąć jak najszybciej. Więc chcemy, żeby Sessegnon i Laurocci e, mieli po siedemdziesiąt i potem, e, no jakby chcemy stopniowo podnosić e, ocenę ogólną całej jedenastki e, właśnie do pułapu siedemdziesiąt, no i potem oczywiście do osiemdziesiąt. Tak trzeba rozwijać te zespoły. Słuchajcie, pojedynczy, pojedynczy gracze nie są w stanie ciągnąć tych jedenastek, o czym się już przekonywaliśmy. Okej, jesteśmy gotowi na kolejny mecz. Skład jest w całkiem niezłej dyspozycji, jednak no, powróci tutaj Hughes do podstawy. Czemu ciebie nie widzę? Gdzie jest ten Hughes? On jeszcze się nie doleczył?
Okej, no to nie, to jeszcze nie ma mowy. Więc zagramy tutaj trochę eksperymentalną obroną z Boylem i Raglanem, bo chciałbym, żeby chłopaki sobie lekko jeszcze odpoczęli. Chciałbym także na prawej stronie zobaczyć Bruma i z lewej strony chciałbym zobaczyć Debayo, więc zagramy takim mocnym old schoolem w naszym wykonaniu. I jeszcze podwieszony pod Maguire'em będzie tutaj Thomas, tak więc zobaczymy, czy to jest zawodnik, którego możemy rzeczywiście rzucać po całym boisku, tak jak nam się to podoba. Wydaje mi się, że to spotkanie powinniśmy wygrać bez większych kłopotów w ten sposób. Zobaczmy zresztą, kim ja gram. Portsmouth. Ale Portsmouth gdzieś jest w kryzysie dosyć dużym, e, więc wykorzystajmy ten kryzys. Wykorzystajmy ten kryzys, gramy u siebie, słuchajcie, liczę na swój zespół, remis, dwie porażki z rzędu, nie mogą się na nas przełamać. Musimy tutaj pokazać klasę. I cztery do zera, słuchajcie, z rezerwową defensywą. Strzela Dembele, Hext, em, a w zasadzie Hext, nie wiem jak się czyta to, Bowden, em, strzela jeszcze Broom, więc nos trenera, bo czułem, żeby wstawić tego naszego wahadłowego. Naprawdę fajnie, że to się udało. Powiem wprost, mówi Aranis Diaz, e, nie byłeś wystarczająco dobry. No stary, no co ja mam ci powiedzieć? Co ja mam ci powiedzieć? Więc chcę odejść od nas ten zawodnik i może to jest dobry taki punkt, który nas zmotywuje do tego, żeby jednak ten skład teraz odrobinę, e, odrobinę przejrzeć, no bo nie ma co, co się oszukiwać. Tutaj mamy już powoli troszkę za dużo zawodników. Ta kadra zrobiła nam się odrobinę za, za szeroka. E, Pringa dodajemy do listy transferowej e, i to jest zawodnik, którego ja chcę się pozbyć. Mamy za niego jakąś ofertę tu z tego co widzę. A, czyli on, tutaj ta oferta nie przeszła, no ale to jest gracz, który ma od nas odejść. Ten gościu odchodzi i to mnie cieszy niezwykle. Dalej, e, kogo my tutaj mamy? No lewa obrona tutaj jest e, taka, jaka ma być, e, więc to zostawiamy. Dalej, mamy tego typa, który już odchodzi, to już, to już ustaliliśmy. Jest oczywiście Raglan, który u nas zostaje, jest Boyle. I powiem szczerze, że ten Boyle, powoli będę się zastanawiał nad tym, czy to nie jest ktoś, kogo powinniśmy się pozbyć. I w to miejsce przydałby nam się wyżej oceniony środkowy obrońca już, żeby Raglan był tym najgorszym, a Boyla żebyśmy pożegnali. Więc jeżeli on znajdzie sobie nowy klub, ja nie będę miał naprawdę nic przeciwko. E, dalej, jeśli chodzi o prawych obrońców, mamy Browna, Watsona i Sessegnona. Oczywiście Sessegnon jest niepodważalnym numerem jeden. E, numerem dwa jest tutaj Broom, więc tak naprawdę jednego z tej dwójki powinniśmy myśleć, żeby się pozbyć. E, no i Watson już, już jest na sprzedaży, więc Brown niech sobie zostanie tak jak jest. E, no on może grać P O L O, jest takim fajnym zapchaj dziurą, więc niech sobie zostanie. Mamy Insa, któremu będzie kończył się kontrakt i nie będę ukrywał, ja nie widzę dla niego dalej miejsca. Przeszliśmy fantastyczną drogę z tym zawodnikiem.
Ale jeżeli odejdzie w styczniu, my to przeżyjemy. Na jego miejsce już czeka Kirk Taylor, ale przede wszystkim jest tutaj Max Collins, który go wygryzie zaraz ze składu. Więc zobaczcie, tych defensywnych mamy tutaj naprawdę niezłych. No i oni tu będą musieli naprawdę mocno bić się o miejsce w składzie, bo e, no tutaj będzie... Obydwaj wskazują wielki potencjał, słuchajcie, więc no tutaj mówimy o gościach, którzy no będą się bili po prostu, będą się bili o te miejsca. Bradley Rose, on zostanie, ale to jest gościu, którego w, let, w lato powinniśmy się już pozbywać. Oscar Fraser, e, przepraszam, Oliver Fraser, myślałem, że to Oscar, nie wykazuje wielkiego potencjału, więc on zostanie, ale jak będzie wyglądała dalej jego przyszłość, nie jestem w stanie wam powiedzieć. Jest oczywiście Dembele, który jest cały czas najważniejszym elementem tego zespołu. Mamy również tutaj Iwana McDonalda, którego przyszłości ja już w tym klubie nie widzę niestety, tak samo Calluma Masona. Nie jesteśmy w stanie tym wszystkim gościom zagwarantować gry. Brennan tak samo, przykro mi. Z tych wszystkich zawodników jesteśmy w stanie na przykład zaproponować Manchesterowi City e, pieniądze za tego Francuza, który tak bardzo mi się marzy, więc e, jesteśmy w stanie naprawdę tam wiele zrobić. Tak samo Brentford ma jednego z francuskich zawodników, którego ja bardzo bym widział u siebie, e, dlatego też no niestety, musimy tych część tych zawodników sprzedać. Jest też jasne, że nie wszyscy od nas odejdą, więc e, dlatego ja wystawiam ich, ale oczywiście nie wszystkich będziemy od razu sprzedawali. E, Sean Wilson tak samo może być na liście transferowej. Tak więc tutaj e, duży będzie eksodus tych piłkarzy. Nie wszystkich będę chciał też sprzedawać od razu, ale z drugiej strony e, też ta kadra bardzo, bardzo szeroka nie jest nam do końca potrzebna. E, dobra, kolejne treningi mamy zakończone. E, no i zobaczmy, teraz na naszym, e, na naszym horyzoncie pokazuje się Mansfield bodajże. E, bardzo miłe informacje, ponieważ zawodnik wraca po kontuzji, zawodnik wraca po kontuzji. E, no nie, to wszystko było. A, bo teraz przyszły informacje, czemu... Eee, czemu, czemu, czemu odchodzą. Eee, tylko sprawdzam możliwości. Będzie ci lepiej gdzie indziej, Boyle. To jest, e, to jest szczerość. E, potrzebujemy z szerokiej drogi, co tam będziesz mi narzekał? Wilson, e, szerokiej drogi. E, panie trenerze, jestem zdziwiony. E, nie mogę zagwarantować ci gry, Mason. Nie jest, no, bądźmy z nim szczery, szczerzy i Turnerowi też nie jesteśmy w stanie zagwarantować gry, więc jakby jeśli chodzi o tych młodych, tutaj naprawdę wydaje mi się, że jesteśmy bardzo fair w stosunku do nich i, i mówimy, jak sprawa się ma. Dobra, Tanganga wchodzi w pierwszym składzie, Hughesa chciałbym już jeszcze tu zobaczyć, ale nie mogę, więc skoro nie mogę, to zagramy z Sessegnonem, Thomasem na prawej stronie, w środku pomocy. Chciałbym, żeby zadebiutował w tym meczu Collins, no i podwieszonego zagra tutaj Fraser w tym momencie i zobaczymy, jak nam to wszystko się poukłada. No, skład jest ok, skład jest gotowy, tutaj paru graczy jest, tak jak on mnie wkurzył, więc na razie niech spada. I tutaj Hughes może się już pojawić, pojawić na ławeczce rezerwowych I nie będziemy mieli z tym problemu. No i musimy zrobić także jeszcze jedną rzecz, słuchajcie, o której nie mogę zapomnieć, ponieważ nasz scout siedzi sobie prawdopodobnie teraz bezrobotny, a my potrzebujemy, grając z tą formacją, a w zasadzie nieważne jaką byśmy grali, potrzebujemy rozgrywającego, tak więc oczywiście pozostaniemy na naszym angielskim podwórku, ale przydałby nam się rozgrywający i zobaczymy, czy takiego gracza em, uda nam się znaleźć, bo no defensywnych pomocników mamy już dużo, boki obrony jak na razie też wyglądają fajnie, obrońcy myślę, że wolałbym jednak kupić sobie gotowego, więc no uderzamy, uderzamy tutaj właśnie w dziesiątkę, która naprawdę nam by się przydała. Tomas to jest ten gość, na którego zawsze możemy liczyć, słuchajcie, czy to z prawej obrony, czy z defensywnej pomocy, czy z rozegrania, ten gościu wie, co robić z piłką. Słuchajcie, Huesca zgłasza się po nas po Hiszpana, to jest bardzo fajny transfer, który może się zaraz tutaj spełnić. Ale ja chcę dla, za niego powyżej miliona. Ja chcę za niego powyżej miliona. E, takie mam wymagania, słuchajcie, jeśli chodzi o tego zawodnika. Wy, znaleźliśmy go, kiedy był wolnym agentem. No niestety nasze drogi e, się tutaj e, muszą rozejść, ale no tak to wygląda i, i co mogę powiedzieć. Boyle jest zadowolony Mm, z ponownego włączenia. Przyznam szczerze, jeśli chodzi o tego piłkarza, ja chciałbym go sprzedać po styczniowym okienku transferowym, bo em, to jest zawodnik, e, którego ja... Co jest? Przecież... Po co mi tutaj to pokazujecie? E, to jest zawodnik, którego ja bym jeszcze chciał jednak mieć w tym sezonie, żeby nie musieć kupować środkowego obrońcy. E, więc wydaje mi się, że to będzie miało sens. Dostajemy propozycję za McDonalda, jest to propozycja wynosząca jego wartość, więc może Crew Aleksandria um, uda nam się tutaj rąbnąć na jeszcze kilkadziesiąt tysięcy. Słuchajcie, pamiętajmy o tym, że teraz my mamy naprawdę dużo czasu na te transfery, więc dlatego też nie chciałem tego robić w lato, e, ponieważ wydaje mi się, że w tym momencie jest dużo lepsza sytuacja ku temu, żeby poświęcić troszkę czasu e, i jesteśmy w, stale, w stanie parę umów zerwać, ale dzięki temu możemy dostać z tego naprawdę, naprawdę dużo, dużo więcej. Oczywiście rolę tutaj kapitana dajemy Tomasowi, to jest nasz przywódca, przynajmniej na razie nasz lider. No i to jest fajne, gdyby ten gościu został z nami do pre Premier League, to by było coś. Gram teraz w Q P R, niezwykle istotne spotkanie, dlatego udajemy się na konferencję prasową. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Wasz zespół w tym sezonie gra powyżej oczekiwań, no chyba ty. No chyba ty. Oby każdy z zespołu coś wniósł do siebie, znaczy do składu. Co tutaj mamy dalej? Czy zdołacie dziś strzelić więcej niż jedną bramkę? Przecież my nie wygrywamy po jeden zero, to jest pytanie bez sensu. Czy liczycie na zbliżenie się do pierwszego miejsca? Mamy to gdzieś. Czy, o, może być różnie, proszę, bo może być, możemy też spać, nie? No wie pan, możemy przestać grać w piłkę.
Ojoj, cóż to była za konferencja, a cóż to będzie za mecz? Spotkanie na szczycie, Q P R kontra Chen-, Cheltenham, ale jak wyjdzie nam to spotkanie, zobaczycie już jutro o szóstej rano, tak więc się widzimy. Ja na razie bardzo dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to wiecie co robić. To był Koza, to jest kanał Koza Stream, na razie, piona!